Oczekiwanie Mesjasza i Jego Ducha. Oto ja dokonuję rzeczy nowej. Zarysowują się dwie linie profetyczne. Jedna kieruje do oczekiwania Mesjasza, druga do głoszenia nowego ducha, a zbiegają się one w niewielkiej reszcie, w ludzie ubogich, który w nadziei oczekuje pociechy Izraela i wyzwolenia Jerozolimy. Widzieliśmy wyżej, jak Jezus wypełnił proroctwa, które odnosiły się do Jego osoby. Tutaj ograniczymy się jedynie do tych proroctw, w których pojawia się wyraźniej relacja między Mesjaszem i Jego duchem. Postać oczekiwanego Mesjasza zaczyna pojawiać się w księdze Emmanuela. Tak powiedział Izajasz, ponieważ ujrzał chwałę Chrystusa, szczególnie w Izajaszu jedenastym rozdziale od pierwszego do drugiego wersetu. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrośl z jego korzeni i spocznie na niej duch pański, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. Postać Mesjasza zostanie objawiona przede wszystkim w pieśniach sługi. Pieśni te zapowiadają znaczenie męki Jezusa i wskazują sposób, w jaki wyleje On Ducha Świętego, aby ożywić wielu. Nie od zewnątrz, ale przyjmując postać sługi, wziąwszy na siebie naszą śmierć, może nam udzielać swego ducha życia. Dlatego Chrystus rozpoczyna głoszenie dobrej nowiny, odnosząc do siebie następujący fragment proroctwa Izajasza. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, bym opatrywał rany serc złamanych, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. Teksty prorockie dotyczące wprost zesłania Ducha Świętego są wyroczniami, przez które Bóg mówi do serca swego ludu językiem obietnicy, z akcentami miłości i wierności. Ich wypełnienie ogłosi Piotr w poranek Pięćdziesiątnicy. Według tych obietnic w czasach ostatecznych Duch Pana odnowi serca ludzi, wypisując w nich nowe prawo. On zgromadzi i pojedna rozproszone i podzielone narody, przekształci pierwsze stworzenie i Bóg zamieszka w nim razem z ludźmi w pokoju.
Lud ubogich, pokorni i cisi, którzy pełni ufności powierzają się tajemniczym zamysłom Bożym i oczekują nie ludzkiej, ale mesjańskiej sprawiedliwości, jest tajemniczym dziełem Ducha Świętego przygotowującego w czasie obietnic przyjście Chrystusa. Głębia ich serca, oczyszczonego i oświeconego przez Ducha Świętego, wyraża się w psalmach. W tych ubogich Duch przygotowuje Panu lud doskonały. Duch Chrystusa w pełni czasu, Jan, poprzednik, prorok i chrzciciel. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Jan już w łonie matki napełniony będzie Duchem Świętym przez samego Chrystusa, którego dziewica Maryja poczęła z Ducha Świętego. Nawiedzenie Elżbiety przez Maryję stało się przyjściem Boga, który nawiedził lud swój. Jan jest Eliaszem, który ma przyjść. Mieszka w nim ogień Ducha Świętego i nakazuje mu iść jako poprzednikowi przed Panem, który przychodzi. W Janie, poprzedniku, Duch Święty dopełnia przygotowania Panu ludu doskonałego. Jan jest więcej niż prorokiem. Duch Święty wypełnia w nim swoje mówienie przez proroków. Jan jest ostatni w szeregu proroków zapoczątkowanym przez Eliasza. Zapowiada bliskość pociechy Izraela, jest głosem pocieszyciela, który przychodzi. Jak czynił to będzie również Duch Prawdy, przychodzi on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości. W Janie Duch Święty wypełnia poszukiwania proroków i pragnienie aniołów. Ten, nad którym ujrzysz Ducha zstępującego i spoczywającego nad nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto Baranek Boży. Wreszcie przez Jana Chrzciciela Duch Święty zapoczątkowuje to, czego dokona z Chrystusem i w Chrystusie. Przywróci człowiekowi podobieństwo Boże. Chrzest Jana był chrztem pokuty. Chrzest z wody i ducha będzie nowym narodzeniem. Jezus jest tym, który dokonuje rzeczy nowej. Tym, na którym wypełniają się wszystkie proroctwa Starego Testamentu. Tym, o którym mówili prorocy napełnieni właśnie Duchem Świętym. To Jezus jest tym, który dzisiaj mówi do ciebie, że niesie ubogim dobrą nowinę, że chce opatrzyć twoje złamane serce, ogłosić wolność z każdego więzienia, w którym tkwisz. Przywrócić wzrok wszędzie tam, gdzie jest zafałszowany obraz, wszędzie tam, gdzie już nic nie widzimy, tylko ciemność. On obwołuje rok łaski. Chce cię obdarować wszystkim, czego tylko potrzebujesz, żeby móc być blisko Niego. Pytanie do nas jest takie, czy my się na to zgodzimy.
Czy pozwolimy Duchowi Pana odnowić nasze serce? Czy pozwolimy, żeby to Duch Pana wpisał prawo w nasze serce? Czy zechcemy być pojednani i na nowo złączeni wszędzie tam, gdzie jesteśmy pełni niepokoju, pełni podziałów? Jakiej my oczekujemy sprawiedliwości? Czy może ciągle tej ludzkiej, tego ludzkiego prawa, ludzkiego uzdrowienia, ludzkiej pomyślności? Czy pragniemy obietnic Ducha? Nie wiem, jak wy czekacie teraz na zesłanie Ducha Świętego, jak wy przeżywacie ten okres do Pięćdziesiątnicy, ten cały czas po Passze, w którym teraz jesteśmy liturgicznie. Chrystus przyszedł, żeby przywrócić nam podobieństwo. I zostaliśmy ochrzczeni, żeby mieć nowe narodzenie, żeby mieć nowe życie. I pytanie, czy my tym nowym życiem żyjemy? Czy ciągle trzymamy się starego? I możemy prosić dzisiaj Ducha Świętego, możemy prosić Boga, żeby nas wprowadzał ciągle w nowe. Żeby to było prawdą w naszym życiu, że oto ja dokonuję rzeczy nowej. Jakiej nowej rzeczy Pan dzisiaj chce dokonać w twoim życiu? Do jakiej nowej rzeczy cię zaprasza? Z czego cię uwalnia? Z czego cię wyprowadza? Bo my możemy czytać ten katechizm tak bardzo intelektualnie i poznawać pewne prawdy. I to też ma sens. Ale może znacznie ważniejsze jest to, żebyśmy chcieli go czytać i odnosić go do swojego życia, żeby się zmieniać, żeby się nawracać, żeby być cały czas bliżej Boga. Żeby to nie były słowa, które wpadają jednym uchem, wypadają drugim. Żeby to nie były słowa, które nas nie dotykają, nie poruszają. To mogą być słowa, które będą zmieniać nasze życie, które będą nas zbliżały do Chrystusa, które będą nas zbliżały do Kościoła, które będą nas umacniały w wierze. Możemy dzisiaj prosić o ducha mądrości i rozumu, ducha rady i męstwa, ducha wiedzy i pobożności, wiedzy i bojaźni pańskiej.